Symboliczne dni tworzą wyrwę w czasie i pozwalają spojrzeć na życie z oddalenia. Ekonomia Szczęścia by Piotr Michoń. Czyta Jacek Kaczmarski. Dlaczego planujemy zmiany od nowego roku, a nie od czwartku? Dwa lata temu, w pierwszym tygodniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, tylko w Stanach Zjednoczonych sprzedano książki na temat samodoskonalenia za siedemnaście milionów dolarów, co było absolutnym rekordem. W dwóch pierwszych tygodniach stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w statystykach Google Trends słowo dieta osiągnęło wynik sto, co oznacza, że właśnie wtedy było najczęściej wyszukiwane. Najrzadziej ledwie tydzień wcześniej, w okresie świąt Bożego Narodzenia. Podobnie jest z takimi słowami jak trening, bieganie, siłownia, rzucanie palenia. To, co obserwujemy w księgarniach i wyszukiwarkach, znajduje potwierdzenie również w planach na przyszłość. Przykładowo, amerykański rząd gromadzi oficjalne dane na temat postanowień noworocznych. W planach na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci nie po raz pierwszy na szczycie listy były ćwiczyć więcej, jeść zdrowiej, zrzucić wagę. A zaraz potem oszczędzać pieniądze, spędzać więcej czasu z przyjaciółmi i rodziną, a mniej w mediach społecznościowych. Podobnie jest w Polsce czy w Wielkiej Brytanii. Z ciekawszych postanowień warto wskazać, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku osiemnaście procent Brytyjczyków planowało robić coś więcej dla środowiska. Tyle samo chciało zmniejszyć spożycie alkoholu. szesnaście procent chciało być bardziej produktywne w pracy, a pięć procent zamierzało zostać wegetarianami, weganami. Polacy też chcą schudnąć, ale nieco częściej niż mieszkańcy innych krajów planujemy czytać książki i wybrać się na wymarzone wakacje. Dziś nie interesuje mnie jednak to, czy warto robić postanowienia, jak w nich wytrwać i dlaczego się nie udaje. O większości z tych rzeczy już pisałem. W tym artykule zastanowię się raczej nad tym, dlaczego to właśnie pierwszego stycznia wywołuje w nas chęć zmiany. Co sprawia, że częściej niż w inne dni pragniemy być lżejszymi i wyżyłowanymi, a przy tym mniej scrollować, więcej czytać. Nowy rok, urodziny, poniedziałek. Wiara w nowy początek pozostaje silna. W głównych religiach istnieją obrzędy, w trakcie których metaforycznie rodzimy się na nowo, obmywamy się z przeszłości, wstajemy z popiołów, otrzepujemy kurz.
W filmach i książkach wykorzystuje się wschód słońca, scenę narodzin, księżyc w nowiu albo tęczę jako znak, że po złym przychodzi dobre. W chrześcijaństwie symbolem nowego początku jest jajko spożywane na śniadanie wielkanocne. W kulturze celtyckiej jest nim brzoza ze swoją złuszczającą się korą. Maorysi widzą go w odradzających się pędach paproci, Japończycy w kwiatach wiśni. Pierwszy dzień nowego roku to tylko jeden z wielu przykładów dni, które symbolizują upływanie czasu, a jednocześnie tworzą okazję do nowego początku, przez co stanowią żyzną glebę dla rozwoju naszych aspiracji. Podobną rolę pełni dzień urodzin, szczególnie gdy urodziny są wielokrotnością piątki. Narodziny dziecka, początek semestru na uniwersytecie, święta, początek miesiąca i poniedziałek. W wielu krajach najwięcej osób sprawdza hasło jak rzucić palenie właśnie w poniedziałek, a najmniej w piątek. Widać to wyraźnie w naszym myśleniu. W nowym roku zacznę regularnie ćwiczyć. Po świętach wezmę się za siebie. Po przeprowadzce, po zmianie pracy, po urodzeniu dziecka, po, po, po. Zdania rozpoczynające się od po uzupełniamy znaczącymi z jakiegoś powodu określeniami dni. Zauważyliście, że nikt nie mówi wezmę się za siebie od czwartku. No bo to przecież czwartek, zwykły dzień, nic go nie wyróżnia. To jak szósty akapit w trzecim rozdziale Potopu. Z Nowym Rokiem, urodzinami czy dniem rozpoczęcia studiów jest inaczej. Te wydarzenia stanowią przewidywalną wyrwę w ciągłości czasu. Potrzebujemy go jak schroniska na szlaku w górach, jak oazy na pustyni. Ciągnąc dalej te niezgrabne porównania, dni nowego początku są jak drzwi do domu. Wchodząc do domu, zamykamy je za sobą, odcinając się od chłodu i deszczu. Tak samo niektóre dni, zdarzenia i daty oddzielają nas od tego, co za nami. Odgradzamy się od przeszłości, w szczególności od tego, co złe i niedoskonałe. Drugim powodem, dla którego niektóre dni silniej motywują nas do snucia planów, zmiany siebie, jest ich potencjał generowania refleksji. Pozwólcie, że zilustruję. Gdy wyrastamy z etapu łączenia urodzin z prezentami i świeczkami na torcie, u wielu z nas pojawią się refleksje w rodzaju tej, jaką znalazłem na jednym z for internetowych. O mój Boże, starzeję się. Cholera. Kurwa. Jeszcze nie osiągnąłem w życiu niczego znaczącego. Cholera, kurwa, cholera i niedługo umrę. Atak paniki. Albo wchodzę w tryb kontemplacji. Jaki jest cel życia? Dlaczego jestem człowiekiem? Dlaczego nie urodziłam się jako modliszka? Modliszki są takie fajne. O mój Boże, chcę być modliszką. Może w twoim czy moim rozmyślaniu jest nieco mniej przekleństw i nie wszyscy marzymy o byciu modliszką, ale dzień urodzin bywa trudnym przeżyciem. Tak samo jak skacowany pierwszego stycznia.
Dzieje się tak, bo symbolicznie naznaczone dni dają też okazję do spojrzenia na swoje życie z perspektywy lotu ptaka. Obejmujemy wzrokiem całość, z oddalenia spoglądamy na las, którego nie zasłaniają pojedyncze drzewa codziennych problemów. Punkty orientacyjne w czasie pozwalają na chwilę wyrwać się z potoku trywialnych zdarzeń i stanowią odniesienie dla naszych wspomnień. Punkty orientacyjne są też używane do organizowania teraźniejszości. Muszę to zrobić przed świętami i planowania. Większość z nas wierzy w to, że wszystko można zmienić. Internet pełen jest historii opisujących dramatyczne przejścia i poprzedzone refleksją decyzje, które stały się nowym początkiem. Wystarczy wpisać słowa życie zaczyna się, a wyszukiwarka usłużnie zaproponuje po czterdziestce, od pięćdziesiątki, w kuchni, tam gdzie kończy się strach, et cetera. Ponieważ ludzie mają urodziny przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, nie zawsze zauważamy, że dla kogoś to dziś jest momentem, od którego zaczyna. Zauważamy to na przełomie roku, bo wtedy następuje kumulacja, nowy początek dla wszystkich. Jednak jest jeden dzień, który jest jeszcze popularniejszy, jeżeli chodzi o to, ile osób przechodzi na dietę, zaczyna trenować, więcej spać. Ten dzień to jutro. Tekst i nagranie dostępne na stronie bloga w w w kropka ekonomia szczęścia kropka p l. Nagranie zostało dofinansowane ze środków Ministerstwa Edukacji i Nauki w ramach programu Społeczna Odpowiedzialność Nauki.